Nie mogę teraz, kurde, moment.
<laughs> Myśmy kurwa zaczęli grę. Mhm. Dostałem takiego freeza, że kurwa wypierdolę zaraz tą grę.
Już tak spierdalaj.
O, rzuci se kutasem, ojej. Co tam? Debilem jesteś.
Debil.
No przecież kurwa!
Oj.
Nieśmiertelny chuju tym molem pierdolon, wypierdolę kurwa z pylu. Lewi ci śmieci.
Oczywiście na mnie.
Nieśmiertelny kurwa, ta.
Kurna, próbuję się zagrać na tej klawiaturze laptopowej, ale jest specyficzna, muszę się przyzwyczaić. Bo to grałem na swojej osobnej, Razerowej, ale... Co to mamy? Pff. Nie, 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 nie.
2v1, omg, omg. Ta grałem kurwa jakiś większy tryb, to też się płaczą, że 10 typa go napierdala, czy co kurwa?
Aj, weź.
O, ale fajnie, akurat bosk. Zajebiście.
Stupid man. Nie, weź chyba. Czekaj. Krzyczę głośno.
To żyga, to żyga. Co tam jest?
Boss.
<laughs> Szybko patrz.
Był. A wyszedł!
Ojej, ojej. Co jest?
Aha, co jest?
Co się stało?
A, bo wyszedł, to dało nam wina?
Coś jest zjebane.
Od kiedy to tak działa?
Nie, nie, coś się zjebało, kurwa. Bardzo się coś zjebało, no już kurwa, co to było?
<laughs> O chuj, przecież to tak nigdy nie jest.
Ciekawe rzeczy się dzieją w tej grze, kurwa, z czasem. Może cheaty znowu, kurwa, nie wiem.
Dobra, out.
Chuj.